Siemanko. Dawno mnie nie było. A to dlatego, że oczywiście, tak jak kiedyś mówiłem, wkręcie, jak się wkręcę w robotę, to, to jest masakra. Za mną widzicie już skosy na poziomie poddasza są ocieplone pierwszą warstwą wełny. Zabieram się też w międzyczasie za stelaż pod skosy i pod sufit. I co? I troszeczkę Was oprowadzę, jak tam wyglądają postępy prac w zabudowie poddasza. No więc pokój syna jest aktualnie właśnie w trakcie robienia stelaża. Tutaj sobie z tej strony już e, takie odpady z U D K pocięliśmy na kawałki, żeby mieć takie jako takie prowadnice do, do cedeków tych wzdłużnych, e, nie wzdłużnych, e, tych wszerz. E, I co? Później wejdzie druga warstwa wełny, ale zanim to, to jeszcze trzeba będzie tutaj poprzeczne podocinać, wypoziomować. Jak będą wypoziomowane, docinamy poprzeczne skosy i dopiero wtedy troszkę rozbiórki skosu. Testowałem, opłaca się rozebrać ten skos i włożyć wełnę, niż męczyć się z tą wełną przy złożonym skosie. Więc o, właśnie Wam pokażę, tak zrobiłem dzisiaj łazienkę wcześniej. Wiadomo, to jest trochę mniejsza powierzchnia, ale i tak mimo wszystko dało, szybko się to rozbiera, bez żadnych jakichś tam odkręceń, te grzyby zostają. Myślę, że raczej yy, uprzednio wypoziomowane i wypłaszczyznowane. Yy, tutaj te, te ściany nie stracą po rozbiórce i po złożeniu, na, nie stracą na swoich, yy, na tym swoim yy, ustawieniu. I co? Resztę tutaj sufitu na górze to już zrobię od góry na strychu. Jak, e, najważniejsze dla mnie, żeby e, ocieplić podwójnie skosy. Tu jeszcze musi być wycięty e, otwór na okno i zrobiona ramka. Mówię, dla mnie najważniejsze jest to, żeby e, ocieplić skosy i żeby je zabudować, e, znaczy cały poziom poddasza, żeby zabudować karton gipsem. Mm, tutaj z kolei ten pokój jest najmniej zrobiony, tu jest tylko wełna, e, tu są, tu są strzelone sznureczki, strzelone linie sznurkiem, są podocinane już profile, pozaklejane są tutaj z tyłu tematy akustyczne, także to tylko poprzykręcać do ściany, ale kołki mi się powoli kończą. Zamówiłem sobie, przyjadą jutro, więc, więc dzisiaj inna robota.
Tu jeden pokój też już praktycznie tutaj akurat właśnie nie rozbierałem tego, no i widzicie, jak ta wełna wygląda, jakby, nie wiem, ją z gardło wydrzeć. Też okno do e, zrobienia. No i tutaj góra też będzie dopiero zrobiona później. E, I co, sypialnia będzie też raczej dzisiaj w kolejce. Też muszę tutaj rozebrać ten stelaż i e, wkleić drugą warstwę. Sorry, przerwano mi. Także e, no, sypialnia czeka na drugą warstwę. Myślę to ugryźć dzisiaj. E, I przy dobrych wiatrach jutro e, przymocować folię paroizolacyjną i opłytować. Tutaj na ścianach są już oczywiście żona nie mogła wytrzymać. Musieliśmy sobie tutaj troszeczkę parę próbek e, kupić e, do takich mniej więcej kolorów, które nas interesują, żeby dobrać to do tapety, ale w sumie z tych kolorów żadna nie pasuje. <laughs> Całkiem co innego jest na, tele, na tym na wyświetlaczu, całkiem co innego jest w rzeczywistości, tak samo całkiem co innego jest na przykład na opakowaniu. No akurat tutaj mam w tej chwili z Beckersa, tam to jest Magna Ceramic. No ale coś będziemy uderzać w ten deseń, jakiś cappuccino czy jakoś tam coś takiego. Będziemy szukać jakiejś, ja chcę jakąś taką bardzo, bardzo mleczną kawę, jakieś ciemnocień beżu. No, zobaczymy. No żona też w sumie w tym mniej więcej tonacji też chce, chociaż ja też myślałem o takim jasnym fiolecie. A tutaj jeszcze wcześniej pewnie zauważyliście, na ścianie też są do syna a, dwa takie odcienie. Tu akurat było prościej, bo, bo z tych dwóch akurat ten bardziej nam pasuje. E, szary, a nie niebieski. I e, o, to są właśnie takie kawałeczki, około dziesięciocentymetrowe na, e, no, na co? Jako prowadnice takie końcowe do, do profili. Tutaj z tej strony już przykręcałem. Żona dzwoniła, żebym przyszedł na obiad, dlatego nam przerwało, więc pójdę zjeść obiad i po obiedzie przykręcę sobie tutaj z tej strony to. Wygląda to w taki sposób. Tutaj jeszcze widać, jak nie ma wełny. O, coś takiego. Ok, no to co? Obiadek, no i dalsza, dalsza część pracy. Um, Chyba będę po prostu albo coś tam na początek dnia czasami wrzuc-, wrzucał jakąś relację, znaczy będę coś, coś, coś filmował, a, albo na koniec dnia, albo tu i tu, ale w trakcie podejrzewam, że nie będzie bardzo mi się udawało z tego, że z tego względu, że robię e, tutaj z wujkiem jednym, drugim i tak jak już kiedyś też mówiłem, po prostu nie chcę ich tam jakoś peszyć albo coś takiego. E, będę robił podsumowanie po prostu na koniec dnia chyba, ewentualnie na początek przed, przed, przed rozpoczęciem pracy.
Kolejny dzień perypetii na budowie. Na dzisiaj plan jest bardzo ambitny. Wczoraj udało mi się tutaj, gdzie się znajduję w sypialni, udało się położyć drugą warstwę wełny. Także to pomieszczenie, proszę ja Was, jest w tej chwili gotowe do tego, żeby zamontować folię, folię paroizolacyjną. No i powoli zaraz wjeżdżamy z płytami. Plan na dzisiaj jest ambitny. Właśnie w planie dzisiejszym zamierzam zrealizować właśnie płytowanie to, tej, tego pomieszczenia, tej sypialni. A co jeszcze chciałbym dzisiaj zrobić, to zaraz Wam pokażę właśnie. Tak jak wspomniałem przed chwilą, to już jest gotowe. Sufit będę robił od góry, później najważniejsze dla mnie jest zapłytowanie tego pomieszczenia dzisiaj. Kolejną rzeczą, jaką chciałbym dzisiaj zrobić, to chciałbym, żebyśmy dzisiaj wypoziomowali tutaj ten sufit, żebyśmy zrobili płaszczyznę tego skosu i jak się uda, a myślę, że się uda, to na sam koniec, jak mi zostanie trochę czasu, to chciałbym tutaj położyć drugą warstwę wełny. Ale wcześniej to chciałbym też, żeby to okno dzisiaj było już tutaj obro-, znaczy obrobione, no żeby był stelaż pod okno tutaj e, zrobiony, ta ramka cała, żeby to już było też gotowe e, do tego, no w sumie poza e, jeszcze paroma szczegółami, kilka miejsc e, trzeba by było, trzeba będzie wypełnić wełną, ale chciałbym ten, ten sufit już przygotować do tego, żeby można było tutaj dawać e, też folię paroizolacyjną i, i płytę. I tak samo jeszcze w łazience. Łazienka też jest tutaj już podwójnie, e, jak to powiem, powiedzieć, owełnowana, e, więc też zostało tutaj tylko zrobienie okna. E, i po zrobieniu okna też e, będzie już można tutaj to płytować. Także jak dzisiaj się to uda wszystko zrobić, to będzie rewelacja. E, no a jeżeli faktycznie nam, jeżeli nam naprawdę pójdzie bardzo dobrze, bardzo sprawnie, to jeszcze może się uda tutaj przynajmniej trochę podocinać tych profili i przygotować ten stelaż pod poziomowanie. No ale jak nie, to się nic nie stanie. Najważniejsze są te trzy, cztery pomieszczenia. Ok, działamy. Zobaczymy na koniec dnia, ile się z tego udało zrobić.
A tutaj zapodział mi się jeszcze jeden taki timelapse z tego, jak powstała, powstawała konstrukcja. Ale nie o tym. Chciałem po prostu tutaj powiedzieć Wam, że stwierdziłem, iż na tym etapie ten odcinek zakończę. Jest jeszcze troszkę tego materiału, nie chciałbym, żeby to było takie trochę nudne, długie, więc myślę, że mnie zrozumiecie. Myślę, że to będzie na plus na to wszystko. Na to wszystko. Więc już teraz Was serdecznie zapraszam na kontynuację prac na poddaszu. Materiał powinien pojawić się w niedalekiej przyszłości. Wcześniej pewnie też mówiłem tak, że to jakoś w miarę szybko będzie, w miarę się będę starał szybko to wszystko jakoś wrzucać. No ale znowu wyszło oczywiście odwrotnie. Nie, no teraz nie zanosi się już na to, żebym nie mógł tego zrobić, więc, więc postaram się to sukcesywnie jakoś wrzucać. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam, pozdrawiam i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.